Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek z serii testów piwa, tym razem Litovel Cerny Cytron. Cóż to jest za piwko? Już Wam mówię. To jest, proszę Państwa, czeskie piwo ciemne z cytryną. Tylko tyle musicie wiedzieć. Gdzieś tu miałem swój magiczny otwieracz. Jest i on. Oj, zapaszek, powiem szczerze, jak bardzo dobre cytrynowe piwko. Tylko że to jest ciemne. Smak elegancki, elegancki naprawdę. Mm. Bardzo dobre. Procent cztery. cztery procent. Piwko ciemne. W ciemnej butelce. Nie pokażę Wam, jak wygląda, ponieważ nie wziąłem ze sobą szklanki. Ale uwierzcie mi, jedno z najlepszych piw. Cena około trzy siedemdziesiąt za butelkę. Yy, tyle zapłaciłem. Jest naprawdę dobre. Bardzo dobre. Polecam. Dzięki za oglądanie. Na razie.